Dzień dobry jeszcze. A teraz kartę. O, właśnie. Dobrze, właśnie w telefonie mam tym kartę, bo nie było już pa- pamięci. A właśnie pokażę wam koszulkę, bo już będzie na tamtym telefonie nagrane. A chcę powiedzieć, że właśnie Gosia wyszła ze szpitala i już mnie chce zabrać do siebie. Ma przyjechać z ochroną. A powiedziała, że a mówię, a Krzysztof będzie. Mówię, przepraszam bardzo, ty nie jesteś jego rodzina, że tu mieszkasz całe te, a chce założyć ze mną rodzinę. Ona będzie moją dziewczyną, później narzeczoną, a później może żoną. O, właśnie tak chcę powiedzieć. Właśnie pokazałem, pokazałem dla Krzysztofa, jak teraz po szpitalu wygląda Gosia. Sam ma, sam powiedział, że sama ta kobieta bardzo ładnie wygląda. Ma, ona trochę jest młodsza ode mnie. No i właśnie. No i chcę, żebym ja w filmie. No, ale przepraszam bardzo, Krzysztof też w filmie występował ciacho. A ktoś chce, żebym ja... A Krzysztof był prokurator, a ja nie będę policjantem, a ja będę jakimś tam nie wiadomo kim się okaże. Na pewno nie policjantem. <laughs> A to jest serial Gliniarz cztery. No, to są właśnie nagrywane, co w kinach idą różne filmy nagrywane w Polsce. To pójdzie na cały świat. O, właśnie reklama na cały świat.
O! Major w kinie będzie oglądany przez ludzi. A sama Gosia powiedziała, żeby weź zare, zarekla, zareklamuj, to jak będzie ten film, jak to się ogółem nagra, całe te, to będą widzowie czekać, będzie większa oglądalność i więcej ludzi będzie chciało przyjść do kina i zobaczyć ciebie. No i wszystkich ogółem, jak to ogółem. Nawet y, też pozdrawiam serdecznie y, prezydenta Dudę, Andrzeja, pana Andrzeja. Nawet też rozmawiała na ten temat, na mój temat, a pan prezydent powiedział, że ja już na ten temat nic nie będę mówił. To już jest. Nie każda osoba musi wiedzieć, co pan prezydent wypowiedział się na ten temat. No ja zawsze rząd dobrze pozdrawiałem i dobrze żyć, życzyłem, jak to się mówi. Taka prawda, nie inna. No, Gosia prosiła, ja ogółem wysłuchałem prośby Gosi. Powiedziała, że ma pragnienie mnie zabrać, żebyś wreszcie odpoczął od tego wszystkiego. Bo no, sama powiedziała, ja byłem chora na tego wirusa, co właśnie panuje na całym świecie. I po prostu, a ja jestem zaszczepiony. A to, że y, niedawno taka grypka była, całe te wszystko, bo u nas, ja es em es a dostałem w telefonie, że po prostu y, uwaga, że będzie dziewiętnastego i dwudziestego, dwa dni, będzie taka pogoda, będzie wiało, padało, całe, całe te wszystko, żeby ogółem spędzać w domu, żeby nie zbliżać się, nie zbliżać się, nie, po prostu nie, nie za bardzo nie wychodzić, jak to się mówi, na ulicę. Ja ogółem nie spotykam się z widzami. Ja nie chodzę nie wiadomo po klubach, nie siedzę po knajpach, nie siedzę nie wiadomo gdzie. Ja najczęściej w domu siedzę, a niektórzy gadają jakieś bzdety, wymyślają nie wiadomo co. To sam, sami zobaczcie na moim kanale, czy jest źle wypowiedź na mój temat. No, na mój temat. Czy ja się źle wypowiadam się na swój temat, czy ja się wypowiadam na czyjś temat. Ktoś tylko po prostu wypowiada się. Też na, nagrał właśnie, przepraszam bardzo, Pato T V, jakie bzdety on wypowiada, wypowiada się na mój temat. To bez sensu. I już. To właśnie, to chociaż odpocznę od tego wszystkiego. Sobie nagrywaj, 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 głupoty gadaj. Ty, jak ty ogółem nagrywasz te lajty, jak ty zarabiasz, ale jak ja nagrywam, tak samo bardzo dziękuję dla tego człowieka, co wczoraj lajta robiłem. Jedna osoba wspaniała, właśnie, która była tutaj w Białymstoku, z Warszawy, właśnie z Pawła bratem, to ta osoba wysłała mi sto złotych. Bardzo dziękuję. Jesteś w ogóle wspaniałą osobą. No, chyba w jakiś sposób, no to chyba dwa razy czy trzy razy się widzieliśmy, całe te, po prostu zawsze rozmawialiśmy, całe, wszystko nie było takiego czegoś, coś złego. Zawsze po prostu, o, to, to, tak samo jak tutaj nagrywał w samochodzie, o, to chodź, jedziemy. To było specjalnie, takie rzeczy są specjalnie nagrywane. Do, do oglądalności coś nagrywa, żeby widzowie widzieli, że po prostu mam z ludźmi dobry kontakt, z normalnymi ludźmi, którzy nie, wykorzy- wy, nie wykorzystują mnie w jakiś sposób, że po prostu w jakiś sposób jestem osobą znaną.
I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam i czekajcie na lepsze wieści. Miłego wieczoru wam życzę. Cholera jasna.